Dzień dobry Państwu, witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie, szczególnie nisko kłaniam się Panu Sołtysowi, kłaniam się Radzie Sołeckiej, drodzy Państwo, bo to ich aktywność i zaangażowanie spowodowało, że możemy tutaj po tych dwóch latach się z Państwem spotkać. Cóż widzę po dwóch latach? Panie jeszcze piękniejsze i młodsze, panowie przystojniejsi, co do mnie nie będziemy mówić, bo nie ma na co patrzeć. Ale drodzy Państwo, najważniejsze jest to, że znów jesteśmy tutaj, tym bardziej, że ja czuję się tutaj dosyć, powiedziałbym, swobodnie, dlatego że wielu z Państwa na co dzień widuję na ulicach, jako że jak Państwo wiecie, ja mieszkam po sąsiedzku. No nie mam tego zaszczytu, żeby mieszkać tutaj w Czapurach, ale mieszkam w Daszewicach, to też nie najgorzej. W związku z powyższym witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na spotkanie z operetką, musicalem, a teraz...
Powiedz, że wszystko, co kochasz, jest tu. Dla ciebie brzmi duszy mej śpiew. Dlaczego kocham, nie pytaj, bo
Juliszka, ach Juliszka, na nerwach męskich gra, a kiedy się napije wina, to całą da. Joj, joj, mama, hej dziewczyna czart, z początku mówi kocham cię, a potem to był żart. Bardzo nie, gdy serce miłością zapłonie, trudno, ale wtedy nie się dzieje, co chce, wtedy nie się dzieje, co chce.
Kwietniową noc niech się spełni nasz los. Tam, gdzie nefrytem lśni czyste niebo twych lis.
Ale studia te mają swój wdzięk, mamy wdzięk i kochamy w tym sęk. Więc choć trudny nasz los, co krok klęska lub cios, studiujemy po siwy włos. Jedno jest pewne, głos należy do Państwa, maestro gra. Dzieło słowa to żart, książę błazna jest wart, złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk, Państwo na la, la.
Tylko bądź przy mnie i tylko kochaj mnie.
Rytm walczyka serce śpiewa.
Kochaj mnie, bez miłości świat nic nie wart,
La, la, la. Tak. Dobrze? Dobrze było. No, nie, bo nie miałbym za co im zapłacić, a tak to wiem za co płacę. Szanowni Państwo, tradycyjnie, aby Państwu podziękować za przybycie na nasz dzisiejszy koncert, za zakupione bilety, chcieliśmy rozlosować 5 takich drobnych upominków, symbolicznych takich, żeby po prostu też Państwa w jakiś sposób uhonorować. Prosiłbym no, kogoś jakąś, brzydko powiedzieć, sierotkę, bo to brzydko się kojarzy. Jedną tutaj, o, dobrze, najładniejszą poproszę, a wy wybierzcie. Ja nie będę wybierał. Niech się sama zgłosi najładniejsza. 81. Kto ma numer 81? Nie, nie, pani nie musi wychodzić. Pani ma w kurtce 81? Oklaski dla pani, o, pani ma naprawdę fotograficzną pamięć. Jak James Bond. Już wiedział, co będzie w następnym odcinku. Halo. Ma pani szczęście, bo szósta to będzie posprzątanie sali. I wtedy na pewno gratulujemy pani, na pewno nikt nie będzie miał biletów sobie już. Następny numer 18. Oklaski, gratulujemy, zapraszamy naszych wykonawców.
Drodzy Państwo, my tak kibicowaliśmy temu losowaniu i zastanawialiśmy się, czy szczęśliwa dłoń sierotki i odczyt sołtysa spowodują, że chociaż jeden mężczyzna dostanie coś słodkiego dzisiaj. I jednemu się udało. Powiem szczerze, że to było ciekawe losowanie. 5 do 1 i ktoś mówi tutaj w tym kraju, że nie ma równouprawnienia, prawda? Wręcz przeciwnie, drodzy Państwo, ale nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, bo na co to się naprawdę należą wielkie brawa. Ta wzorowa współpraca na wysokich szczeblach władzy, prawda? Pomiędzy sołtysem a przewodniczącym Rady Sołeckiej, drodzy Państwo. Jeden i co ciekawe, sołtys cały czas tylko mówi. Rada rozdaje.
Zatańcz, kochana, ze mną jeszcze raz. Tak, właśnie tak, wtuleni przez życie podążamy w świat.
Naprawdę mogłabym przetańczyć całą noc. Całą noc, aż do dnia.
It's now or never, come hold me tight. Kiss me, my darling, be mine tonight.
Mama, wracają kochana, tato ze z Paryża jest. Agnieszka Wawrzyniak.
Bartosz Kuczyk. Duszy mojej nowa miłość przyjdzie po co łzy. Joj, joj, skrzypki grają, joj, joj, zapraszają z innego czardasza, będzie lżej.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, niech powróci noc wśród drzew. I teraz Państwo, jeszcze raz. Aż ujmę tę pieśń. Niech powróci noc wśród drzew.
I proszę Państwa, mistrz Bartosz Kuczyk! Drodzy Państwo, nie można zapomnieć o panu sołtysie i panu przewodniczącym. Wielkie brawa dla nich!
Szanowni Państwo, naprawdę jestem zszokowany. Wystarczy złapać mikrofon i jest cisza. Jakby prezes mówił. Szanowni Państwo, jeszcze raz pragnę podziękować artystom. Oklaski dla artystów. Szanowni Państwo, dziękuję Państwu. Dziękuję Państwu za przybycie, za obecność, za wspaniałą atmosferę. I chciałbym też podziękować osobie, która jest też z nami, jest osobą skromną, Zbyszkowi. Zbyszek, pokaż się. Bo nas widać, Arturem, my jesteśmy ubrani elegancko, a Zbyszek, on jest naszym wiernym pomocnikiem, on zawsze jest, kiedy go poprosimy, on zawsze jest. Także Zbyszku, dziękujemy Ci, liczymy na współpracę, tak się zawsze mówi, liczymy na współpracę. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że tradycją stało się w Czapurach, że zawsze jest jedna piosenka jeszcze dla naszych mieszkańców. A ja wiem, że jest. Może być ta sama.
Tak to było na początku, bo my już zapomnieliśmy. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że Państwo spędziliście wspaniały, piękny wieczór. Mam nadzieję, że spotkać się też będziecie chcieli jeszcze z operetką. I już mówię, że planujemy tutaj z maestro Kuczykiem galę operetkową w styczniu.
Usta milczą, dusza śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Cały świat dookoła tą miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że ty kochasz mnie.
100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyją nam. 100 lat, 100 lat niech żyją nam. To dla was nasi kochani przyszło zaśpiewać dziś nam. Serca w pieśni oddamy, bo taki piękny to stan. To dla was nasi kochani przyszło zaśpiewać dziś nam. Tutaj w Czapurach wam serca oddamy i nikt nie będzie dziś sam.